Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja ogórków nawadniana kroplowo, ta sama co zawsze. Zaraz pokażę Państwu, jak to wygląda. Akurat trwa też zbiór. Proszę zobaczyć, ogórki w miarę zdrowe, troszeczkę śladów żerowania zmiennika, ale jakoś tam udaje się go nam ograniczyć, więc tutaj nie ma jakiegoś większego problemu. Ostatnio grzybowo był robiony amistar. Na razie wszystko jest w porządku, jest bardzo ciepło, plantacja jest nawadniana, zbiory trwają, więc na razie nie ma jakiegoś większego problemu. Producent na razie jest zadowolony. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Trzeba troszeczkę też podbudować krzak. Powiem Państwu w następnym filmie, co zostało puszczone w linię. No na razie też producent nie ma tego produktu, trzeba to zamówić, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widzicie Państwo, gleba wilgotna, tam gdzie troszeczkę mniejsze krzaki z ogórkami. Jest bardzo ciepło, bardzo sucho. Ma się troszeczkę pogoda zmienić, co prawda, na chłodniejszą, więc może wystąpić za chwilę mączniak rzekomy, aczkolwiek musiałoby spaść trochę wody. Gdzieś nie gdzieś widać objawy żerowania albo przędziorka, albo wciornastka. Trzeba by spojrzeć na spodnią stronę liścia. Tutaj właśnie Państwu pokazuję taki młodszy liść, który jest taki podziobany troszeczkę. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o ogórki gruntowe, to tutaj tylko mamy możliwość biologicznej ochrony przed tymi szkodnikami, preparaty mechaniczne, natomiast dopryskać na spodniej stronie liścia będzie to niezmiernie ciężko. Co można byłoby polecić do ochrony? Proszę Państwa, wydaje mi się, że Cabrio Duo byłby odpowiednim produktem, dlatego że będzie zapobiegał bardzo dobrze mączniakowi, ale również alternarii. Jeżeli chodzi o nawodnienie kroplowe, to tak jak było wcześniej, teraz poszedł kristalon czerwony, gdzieś tam około 20-25 kg na hektar, 2-3 dni przerwy i robimy saletrę wapniową i zobaczymy, co dalej. Proszę bardzo zobaczyć, tutaj mamy już zbiór z samolotu, także tak to wygląda, jeżeli chodzi o całą plantację. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.